Wracamy właśnie z Chorwacji do Słowenii. Właściwie taki był trochę plan, ale nie mamy smuteczku, że opuszczamy już Chorwację. Jakie są wnioski, Adrian?
Taki trochę smutny kraj.
No.
Jakoś, no tak, przyroda nie zachwyca, poza oczywiście Plitwickimi. Ludzie nie zachwycają. Jedzenie nie zachwyca.
Nie zachwyca. Ceny nie zachwycają.
Ceny nie zachwycają.
Ilość turystów nie zachwyca.
Albo zachwyca, bo ich jest tak dużo. No tak, trochę przerost formy nad treścią, jeśli chodzi o Chorwację.
A byliśmy w sumie w kilku miejscach, bo napiszemy dokładnie w jakich na mapie. No i w sumie trochę też pogoda nam się skiepściła. Przez te 2 dni było 17, 16 stopni, wieczorami padało. No i tak, no i mamy trochę takie wnioski, że wracamy do Słowenii, gdzie było więcej natury. Nas zdecydowanie bardziej zachwycają miejsca stworzone przez naturę, a nie przez człowieka, a także miejsca, gdzie jest natura, las, jakieś parki, a nie betonoza, miasta, jakieś zabytki, kościoły i w ogóle, no po prostu tego nie odwiedzamy zazwyczaj.
Dobrą kawę mieli.
Dobrą <laughs> kawę, tak. A więc wracamy sobie do Słowenii, takie to wnioski z naszej chorwackiej przygody autem. No może wrócimy kiedyś, może nie wrócimy, może bardziej samolotem, a jeżeli coś się trafi fajnego na jakiś plażing, smażing, ale wydaje mi się, że jeszcze, jeżeli, nawet już nie mówiąc o egzotyce, ale nawet jeżeli Europa ma tyle do zaoferowania, czyli Grecja, w której jeszcze nie byliśmy, tak, czy na jakieś inne tam kierunki, powiedzmy, bardziej bliżej Europy i piękniejsze plaże, chociażby na Cyprze, na którym byliśmy też w tym roku. Więc wracamy do Słowenii, w której jest bardziej zielono, bardziej sympatycznie i faktycznie mniej odczuwalni są ludzie.
Zgadzam się.
Więc polecamy Słowenię, nie polecamy <laughs> Chorwację, a także ich cen na płatnych drogach. Bardzo drogo. Serio, jest tak drogo, że po prostu jest niewyobrażalne, żeby dać 8-12 euro za pizzę. A my nie wybieraliśmy miejsc w jakichś bardzo takich turystycznych miejscach, odchodziliśmy od centrum.
No 8, 2, 8 euro to było powiedzmy standardowa cena, ale w wielu bardzo miejscach było 12.
Tak, minimum.
Od tego się zaczynały ceny, no.
Tak, tak. Więc gdybyśmy mieli jeść, zobacz, 3 posiłki codziennie, no bo śniadania zazwyczaj sobie robiliśmy sami na kempingu, albo jak mieliśmy tam na dziko, no to sobie jedliśmy sami, mieliśmy część jedzenia. No i pamiętam, nawet dzisiaj mówiłam właśnie, że jak byliśmy na Bali, ty mówi pizza 8 euro, ojej, to droga knajpa była.
Mhm.
A tutaj,
A tam była ekskluzywna rzeczywiście knajpa.
tak, a to były naprawdę mega ekskluzywne knajpy, a tutaj 8 euro to był taki minimum, więc ja naprawdę uważam, że No mega droga jest ta Chorwacja i to jest tak, że to też nie jest smaczne, tak? Wczoraj zjedliśmy za 8 euro tego ala kebaba na pół, najedliśmy się tym, mięso było dobre, no ale słuchajcie, to było bez ani ziemniakach, ani sałatki, bułka z mięsem, z sosem, właśnie z ajwarem.
Mhm. Bułka z mięsem. I ajwar.
Mega słabe, naprawdę. Uważam, że jest tyle innych ciekawych kierunków, więc ja nie wiem, czym się zachwycają ludzie w Chorwacji. Może nam powiecie, podpowiecie jakieś miejsce.